Patrzysz na kobiety sukcesu i chciałabyś być taka jak one? Możesz. Sukces to nie jest kwestia talentu, to kwestia decyzji. Wiem coś o tym i jestem świetnym tego przykładem. Jeszcze będąc na studiach w wieku dwudziestu sześciu lat rozpoczęłam swoją karierę zawodową w rynku farmaceutycznym. Tam pięłam się po szczeblach kariery przez szesnaście lat swojego życia. Od przedstawiciela medycznego po członka zarządu międzynarodowych korporacji. Kończyłam kolejne studia podyplomowe, jak również M B A. Następnie postanowiłam porzucić lukratywne stanowiska po to, żeby budować swoje biznesowe imperium. Dziś moja organizacja zrzesza setki kobiet nie tylko z Polski, ale też z całego świata. Obecnie pracuję w niemal dwudziestu krajach. Dziś moją misją jest pomóc każdej kobiecie, aby mogła uzyskać niezależność finansową. Możesz być nią właśnie Ty. Nieważne, w jakim wieku jesteś, z jakiej rodziny pochodzisz, czy masz bogatych rodziców, czy też nie. Nieważne też, gdzie mieszkasz. Ważne, byś miała wielkie marzenia i pragnienie osiągnięcia swojego, swoistego sukcesu. Jeśli chcesz zbudować swoją niezależność finansową, skontaktuj się koniecznie ze mną i dołącz do projektu Kobieta Sukcesu, bo tam właśnie wraz z innymi kobietami, które już ten sukces osiągnęły, będziemy pracować nad tym, żebyś Ty mogła osiągnąć swój jak najszybciej. Odpowiedz sobie na pytanie, czy jeśli i będziesz pracować tak, jak pracujesz przez następne pięć lat, to czy będziesz miała więcej pieniędzy i więcej czasu? Jeśli odpowiedź na to pytanie brzmi nie, skontaktuj się ze mną natychmiast i rusz ze mną w biznesową podróż. Do zobaczenia.